No i mamy to. Opona bezdętkowa, czy opona pełna, zwał jak zwał, założona. Nie było łatwo oczywiście, podobnie jak w przypadku zwykłej opony, no też trzeba się natrudzić, chociaż przy zwykłej oponie jest troszeczkę łatwiej, aczkolwiek no nie całkowicie łatwo. Próbowałem na początku opalarką, klucz oczywiście to był potrzebny do odkręcenia i zakręcenia kół i skończyło się na tym, że dzięki temu, że się <laughs> zaczyna sezon grzewczy, miałem butlę i mam to słoneczko, przy nim nagrzewałem tą oponę, także no, była dość gorąca i wtedy z łatwością, prawie z łatwością można było nałożyć bez żadnych lubrykantów czy jakichś tam osmarowania olejem, smarem czy czymś innym można było założyć. Oczywiście ściskami. Ściski działały jako łyżki, bo nie mam takich większych, mam tylko takie rowerowe, ale one są za słabe. Dobra, udało się, potestujemy i zdamy relację za jakiś czas, jak to się będzie spisywało. Pozdrawiam, cześć.